Deszcz pada, deszcz pada, leje deszcz. My się powoli szykujemy do wyjazdu. Dzisiaj rozpoczęliśmy sprzątanie. Jutro cały dzień sprzątania. Tak, żeby restauracja była czysta. Ja bardzo lubię to słowo zaczęliśmy, nie? Znaczy chłopaki zaczęli. Obsługa i dziewczyny.
过红绿灯后，在下个红绿灯左转。
<laughs> Ale to fajnie, nie? Brzmi zaczęliśmy, nie? Siadła mrówka na słonia i mówi, rozwalamy to drzewo. Dobra, żarty żartami. Jadę do sklepu, jadę do DJI sklepu. Chcę kupić kamerę, taką małą.
左转。
Dlaczego? Bo doszedłem do wniosku, że ten mój pocket, który mam, on jest trochę za duży. Ja mam problem, znaczy on jest pionowy, nie? Taki w pionie. A ta kamerka jest taka malutka, kwadratowa, zawsze ją mogę sobie tutaj umieścić gdzieś, tak że nie będzie się za mocno rzucała w oczy, tym bardziej przy czarnej kurtce. I nie będzie tak peszyła ludzi, tak, jak będę nagrywał. A druga sprawa, trzeba sobie poprawić humor, nie? A co najlepiej poprawia humor? Zakupy gadżetów. To jedźcie ze mną. Jedźcie ze mną, zobaczymy, czy się uda kupić. No i tyle. Deszcz pada. Zaczyna coraz mocniej padać. Ale mamy ciepło, jest 22 stopnie Shenzhen. Także nie jest zimno. A dostałem ostatnio tam zapytanie odnośnie, taki komentarz, nie komentarz, no nieważne. Pytania były tam, jak to jest u Chińczyków z tym takim, no to były jakby dwa pytania, tak? Pierwsze pytanie to było na zasadzie, pierwsze tam pytanie, stwierdzenie to było na zasadzie ich okazywania czułości, a drugie pytanie to było na zasadzie, tam się, widzę, że koleżance się tam pomyliło odnośnie, bo napisała, no a jak to tak, że ten, a Kama Sutra to jak? No Kama Sutra to z Indii, już wytłumaczyłem. No ale jest to ciekawy temat, jest to bardzo ciekawy temat, jeżeli chodzi o okazywanie czułości i okazywanie, no i ta druga część, no ale to później. Zacznijmy od okazywania czułości. Rzeczywiście muszę przyznać, że Od samego początku, jak tylko zacząłem mieszkać w Chinach, to było to dla mnie takie dziwne trochę. My sobie nie wyobrażamy, no my się z kimś witamy, tam się przytulimy, jak spotykamy się ze znajomymi, nieraz tam jakiś buzi, niby w policzek, coś tam, coś tam, nie na tej zasadzie. W Stanach mamy no to takie pytanie, how are you? Tak, czyli jak się czujesz, wszystko ok, nie ok. No tutaj w Chinach też, czy w Polsce też, co tam u ciebie, jak tam. No i muszę wam powiedzieć, że w Chinach to jakby nie funkcjonuje to tak zwane jak się czujesz, nie funkcjonuje to przytulanie się, nie funkcjonuje to witanie się takie czułe, tego nie ma, rzeczywiście tego nie ma. Przynajmniej tego nie, no ja tego nie doświadczyłem jako tako. Czekajcie, bo tu ciekawe, to jest ta kolej BID. Ja to nazywam kolejką podmiejską. Wybudowali to, te słupy już dosyć dawno były, bardzo dawno. O, tam u góry jedzie, hula, nie widzicie. Natomiast potem coś zmieniali, znowu przebudowali, no i w tej momencie już to działa. No ale wracając do tematu, odnośnie tego okazywania czułości. Rzeczywiście w Chinach tego nie ma. Przynajmniej nie ma tego tutaj, jeżeli chodzi o Shenzhen, nie ma tego tutaj, jeżeli chodzi o Anhui, czyli to jest jakby środek Chin przecież, bliżej już Szanghaju, Pekinu. To jakby nie funkcjonuje. Ja się bardzo zdziwiłem swego czasu, jak pierwszy raz przyjechaliśmy do rodziców mojej żony, do nich tam na wieś, tam gdzie teraz będę jechał. I szykujcie się na fajne filmy, bo powiedziałem sobie, że poświęcę tam czas na filmy. No i przyjechaliśmy, wysiedliśmy z samochodu, no i kurde nic. Patrzę się na moją żonę, ona nic. Ja podszedłem do teściowej, podszedłem do teścia, no przytuliłem tak na zasadzie, no tak, no przecież z teściami jak się witamy, tak, znacie to. Po lewej stronie mamy dworzec tutaj w moim rejonie.
No i pytam się żony, o co chodzi, dlaczego ty się tak witasz oschle, nie? Ona mówi, no, że to tak normalnie, nie? No to tak jest, no. Ja bardzo tego nie rozumiałem, w ogóle tego nie rozumiem cały czas, jak można mamę zobaczyć po roku czasu i jej nie przytulić, nie wyobrażam sobie tego, no i oni to jakoś tak chowają w sobie cały czas ta taka pokerowa twarz. No i tak, muszę wam powiedzieć, że to tak funkcjonuje, no. Ja nie ukrywam, że w tamtych czasach, no, jeździłem Polska, Chiny, Polska, Chiny dosyć często, nie tylko Polska, tam do, no, Europa, ale zawsze o Polskę zahaczałem. Czy jechałem gdzieś indziej, no nie było mnie ten miesiąc czasu, załóżmy, czy nawet 3 tygodnie mnie nie było. Przyjeżdżałem, no i tak, wiecie, żona podjeżdżała samochodem, żeby mnie zabrać skądś, otwierało się drzwi, wsiadałem i ona tak, no tak, no cześć, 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 no to jakbyśmy się nie widzieli, to jakbyśmy się nie widzieli, nie wiem, 6 godzin, 7 godzin. Nie wiem, czy to ma sens, to nagrywanie z tymi wycieraczkami dla was. Także może przerzucę. Ale po co macie się na moją gębę gapić? <coughs> Zobaczycie, co zobaczycie i tyle. Także nie ma czegoś takiego. Ale to nie jest tak, że to jest standard. Ponieważ wiele, wiele jakichś tam filmów, nie filmików, one pokazują zupełnie coś innego. One pokazują jednak tą radość, one pokazują tą czułość, one pokazują jednak tą taką bliskość. Dlatego nie wiem, czy kwestia jest taka, że akurat w rodzinnych stronach mojej żony to nie funkcjonuje. Muszę popytać się znajomych, powiem wam szczerze, bo dla mnie zaczyna być to bardzo mocno ciekawe, nie? Filmy. W każdym filmie chińskim, jaki by to nie był film chiński, zawsze jest pokazana tak na siłę wręcz Ta bliskość, jest pokazana ta miłość, jest pokazana ta tęsknota. Natomiast w życiu takim normalnym powiem Wam, że ja tego na zewnątrz nie widzę. Przyjeżdżają, załóżmy tam do znajomych, do koleżanek, przyjeżdżają mężowie po 3 miesiącach, po 4 miesiącach, to ja u nich zupełnie tego nie widzę. Zupełnie nie widzę tej takiej, no wiecie, tęsknoty, nie? Natomiast bardzo mocno tą tęsknotę widać u dzieci. I teraz nie wiem, czy u dzieci to jest, ponieważ no dzieci jak dzieci, a potem to zostaje z nich jakoś wyplenione, czy jak? Nie wiem, powiem Wam szczerze, że nie wiem. Nie jestem tutaj, nie mogę tutaj, nie jestem tutaj jakimś fachowcem od emocjonalnych spraw. Mogę Wam tylko przekazać to, co ja widzę. Idźmy dalej, jeżeli chodzi o temat seksu, bo to część osób tam, załóżmy, jakoś interesuje, jak wygląda ta sprawa. No to opowiem Wam, jak wygląda to no, po jakichś tam rozmowach ze znajomymi, po rozmowach z innymi osobami, no i z moich jakichś tam spostrzeżeń. Temat seksu jest w Chinach tematem tabu. Ten temat nie istnieje. Ja mam coś takiego, że nie wiem, przyjdę załóżmy przywitać się z żoną, nawet czy są znajomi, czy ich nie ma, no to dostanie tego buziaka w policzek, czy ją przytulę, czy coś. I zachowanie znajomych, którzy to widzą, to jest na zasadzie bu, bu. Ja mówię, co za bu, bu? W czym jest problem, tak? Ale widzę po mojej żonie, że moja żona, załóżmy, jest z tego zadowolona. Moja żona to lubi, tak? I teraz nie wiem, czy to jest jakieś okazywanie słabości, czy to jest jakieś okazywanie, nie wiem, podległości pod kobietę. Nie wiem, nie jestem w stanie, powiem Wam szczerze, że im dłużej jestem, tym jakby mniej tego typu rzeczy jestem w stanie zrozumieć, tak? Bo z jednej strony po jakimś tam czasie bycia tutaj mogłem to sobie jakoś tam tłumaczyć, ale to wtedy była ta nasza taka, jak to teraz to modne słowo, kalka, czy tam szablon europejski, polski.
Natomiast w tym momencie już wiem, że to tak nie jest, że jest jakoś to inaczej, jakiś jest inny powód. Jakoś to jest inaczej ułożone. <clears throat> Także niestety kwestia jest taka, że osoby, które myślą i mają tam załóżmy w głowach ułożone coś takiego, że nie wiem, przyjadą do Chin, a tutaj same super wygimnastykowane dziewczyny, które mają miliony pomysłów na zabawy, no to się głęboko pomylą. No chyba że specjalne kluby, tak? No to tam już jest zupełnie inna sytuacja, no ale to już jest jakiś tam profesjonalizm, czyli jest to kwestia nauki zawodu. Także no, to są takie, gdzieś tam się pytam znajomych, nie, coś tam, coś tam, no się rozmawiało, tak, nie. Chłopak tu przyjechał, przyjechałem tutaj i jak zwykle się między sobą rozmawiało, no, na różne tematy. I to nie jest tak, że faceci tylko na ten temat rozmawiają, bo kobiety też na te tematy rozmawiają i bardzo dobrze o tym wiem. Także na pewno nie jest to kraj sfiksowany na punkcie seksu, tak jak jest sfiksowana Japonia. To na 100%. Zapomnijcie o tym. Bardziej podchodzą do spraw seksu inaczej Filipinki. Tak? To już jest tak inaczej zupełnie. Także to jest tyle, co bym mógł wam powiedzieć. No, żeby to, nie wiem, więcej porozmawiać o tym, no trzeba byłoby jakoś to tam taki zrobić jeden odcinek. Dobra, kochani, ja próbuję się dostać do sklepu. Zostało mi jeszcze kawałek. Zobaczymy, czy kupię. Zostańcie ze mną. Może kiedyś ten temat tych stosunków damsko-męskich przemęczymy, nie? Porozmawiamy na ten temat dłużej. To teraz tak na gorąco, co mi z wczorajszych komentarzy przyszło do głowy. Dlatego, miłe panie, Polki, kochane, i faceci w Polsce, nie wiecie, co macie, tak? W jedną i drugą stronę. Nie wiecie, co macie, a myślicie, że gdzieś indziej jest lepiej. No to tak nie jest. Oczywiście nie generalizujmy, kochani. To też tak nie jest, że wszyscy tacy sami i koniec. Nie, no ale mówimy o jakiejś tam większości. O jakiejś tam ilości, nie?
No dobra. To by było na tyle z tego tematu. Jedziemy do sklepu. Będę chciał Wam pokazać trochę rzeczy, których Wam nie chciałem pokazywać wcześniej, aby nie były źle zrozumiałe. Czyli jak tam Chińczycy żyją na wsi. Nie wiem, czy jeszcze będę w stanie wam tam pokazać, bo niewiele tego będzie. No ale będą pewnego rodzaju tam smaczki na zasadzie, jak mają w środku, jak mają w mieszkaniach, no bo będziemy do znajomych jeździć zapewne, do koleżanek, do kolegów. Dlatego pokażę Wam to. Natomiast też będę Wam tam robił tłumaczenia, dlaczego tak jest, z jakiego powodu. Wcześniej Wam nie chciałem tego pokazywać, bo mówię, źle to odbierzecie, źle zrozumiecie, źle wytłumaczycie. Kurde, bo mnie tu zaraz ścisną, no. Ja nie wiem, dlaczego oni nie widzą pasów w ogóle na jezdni, tylko ścinają po prostu. Uff. No ale powinniście te pewne rzeczy zobaczyć. Znowu mi ścięła. Nie wiem, czy będziecie widzieć to, jak to fajnie wygląda. Ten wiadukt i na górze unosząca się, tak nad nim zaraz mgła. O, trochę źle wjechałem, ale jakoś sobie poradzimy. Będzie wciskanie się na maksa. W ogóle nie zwracają uwagi na pasy, proszę bardzo. W ogóle nie zwracają uwagi, tak jak idzie linia, tak? Najgorsza rzecz w Chinach to jest wyłukowane te pasy, czyli nie idące tylko prosto, ale wyłukowane, tak? Zupełnie się gubią na tym. Ale gubią się, bo zajmują się telefonami, WeChatami i tym podobnymi sprawami. No, dojechaliśmy. To jest niby po prawej stronie. Tu mamy parking. Ok.
I będziemy szukać sklepu. Okej, ja znikam na razie, spotkamy się w sklepie. Hej. No i niestety, okazuje się, że w tym miejscu zlikwidowali sklep. A na mapie jeszcze był. No nic. Pozostał mi jutrzejszy dzień. Jutro będą sprzątać. Totalnie. Jutro jest nieczynna restauracja, jutro jest całkowite sprzątanie. Dlatego powinienem mieć czas na to, żeby jutro sobie pojechać do centrum. Tak, żebym miał przynajmniej ze 3-4 sklepy w razie czego do odwiedzenia. No to dostaniecie jeszcze jeden film przed moim wyjazdem. A na dzisiaj co? No na dzisiaj to już chyba kończymy. Tak, brawo. Na dzisiaj już powoli, powoli kończymy. Widzę, że sklepy już pozamykane. Prywaciarze pozamykali swoje przybytki. Ruch zmalał totalnie, jeżeli chodzi o ruch pieszych. O, dużo, dużo pozamykanych, dużo pozamykanych. Te małe biznesiki pozamykane, bo rzeczywiście oni nie za bardzo mają co już o tej, co teraz robić. No to co, to tak na tyle, kochani. Do zobaczenia. Czyli jutro będzie jeszcze jeden film z moich poszukiwań kamery. Na razie, cześć, trzymajcie się. I nie zapomnijcie dzwoneczka włączyć tam przy subskrypcji, żeby Was powiadamiało o nowych filmach, bo teraz będzie ich dużo. Na razie.